Witajcie na kolejnym filmie. Dzisiaj z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia postanowiliśmy przygotować pierniki. To moja ekipa, która będzie pomagała. Dzisiaj towarzyszy nam również Misiu, tak? Jak się nazywa Misiu?
Śnieżynka, śnieżynka.
Śnieżynka. Dobra. Mamy tutaj przygotowane już ciasto. Ciasto sobie tydzień czekało na ten dzień. No to już dzieci zrobiły jakieś specjalne znaczki. Mamy przygotowane foremki. Także kształtów nam chyba nie zabraknie. Dobrze, czyli tak. Musimy na początek posypać sobie... Tylko o czym tu się robi? Musimy posypać sobie mąką, żeby nam się nie kleiła do blachy. O, mamy przygotowane. Tak. Mamy pierwszą kulę ciasta, którą będziemy teraz rozwałkowywać.
Będzie ciężko.
Będzie ciężko, bo ciasto jest już trochę twarde, ale to dobrze.
Twarde, bardzo.
Tak, trochę je rozgnieciemy. Dobra. Trochę posypiemy.
To wygląda jak pizza.
Wygląda jak pizza, tak jest.
To to, gdybyśmy pomalowali na pomarańczowo, to by była pizza.
I
Piernikowa.
rozwałkujemy sobie.
Już mogę robić?
Jeszcze chwileczkę.
Mm, to ja wybieram.
Oj. Jeszcze grubość, może nawet trochę za cienko. Dobrze, zrobimy pierwszą partię taką.
No Piotrek, bo ja nie mogę wybrać.
Następna będzie troszeczkę grubsza. No to Ula wybiera, jaką bierzemy foremkę i zaczyna, zaczyna wyklejać.
Wyklejać.
Mamy gotową pierwszą blachę. Może powędrować do pieca.
Tato!
Tak więc bierzemy, Ulka pracuje nad następną. Dobrze.
Tak.
Piec już się powinien nagrzać.
Taką teraz wybrałam, tato.
Wkładamy.
No to taką Ja wybrałam
Dobrze. I od pięciu do ośmiu minut musimy zaczekać. Dobra, przygotowujemy następną porcję do wycinania. Dołączyła do naszej ekipy mamusia. Dzisiaj mogła troszkę dłużej pospać, bo ma... Co ma dzisiaj mama?
urodziny.
Urodziny. Nie mówcie, które.
Urodziny!
Nie, nie.
Osiemdziesiąte.
<laughs> Nie, nie osiemdziesiąte.
Dziękuję, Ulka.
Tak na oko między dwadzieścia a trzydzieści.
Ale tata jest miły.
Od pełnoletności. Dobrze, mamy zrobione. Uleńka. Dobrze, Uluś, dosyć zabawy tą mąką. Wycinamy i tak jak robiliśmy wcześniej, blisko jedno obok drugiego.
I Ania, i patrzcie i ucz.
Świetnie.
Tak, patrzę i uczę się.
Tak, i odkładamy.
No jak nie ma miejsc.
Pierwsza porcja pierników ładnie wyrasta.
Nie ma miejsc. Nie ma miejsc.
A chwileczkę będziemy wyciągać z piekarnika.
O, tutaj masz miejsce.
A ekipa już pracuje nad drugą blachą. Mamusia układa, dzieci wycinają
Mamo.
O, jest ludzik. Mamy piernikowego.
i wyciągamy pierwszą partię z pieca.
Pokaż.
Ładnie wyrośnięte. Ostrożnie, Uleńka, to jest gorąco wszędzie. Tak, to wyciągamy. Nie, Ulka, nie podchodź bliżej.
Uuu.
Dobrze. Włożymy,
Niam, niam.
włożymy do piekarnika następne.
Tata, ale ja tutaj skoczyłam, to koniec pieczenia.
Oj. Włożymy następne. A w tym czasie wypakujemy te, które już są, te, które już są gotowe.
A mogę spróbować?
A gorąco, nie?
Tak. Pierników przybywa. Coraz więcej. Ciasta ubywa. Następne już czekają w kolejce. A w piecu jeszcze dochodzi następna porcja. Ekipa nam się troszeczkę wykruszyła. Pierniki przegrały konkurencję z bajką, ale mamusia wspomaga wytrwale, więc jest szansa, że dobrniemy, dobrniemy do celu. Teraz powstają choineczki. O, jakie ładne. Mamusia sobie wyobraża, że to las, a w środku rycerze. Pięknie. Ale ładne.
Pierników coraz więcej.
Ja tak pofarbuję, to za chwilę czuję, że jak już wychodzą, nie?
Już na stole coraz mniej miejsca zostało.
Tak? Trochę, no.
Ciasta już zostało, no, jedna trzecia.
Trzeba Tak też mam, tak też mam trochę dużo włosów.
I następna porcja już czeka.
Hmm? Mam wrażenie, że mi
Ania, ty masz
W piecu
się zmienia.
dalej włosy, Ania masz...
kolejne, kolejne dochodzą.
A ja zresztą już byłam w tamtym roku dermatologa, bo mówi, że mi tak zaczęły wychodzić, nie? No też tak popatrzyłam.
I etap wycinania i wypiekania zakończony. Pierników całkiem sporo, jak co roku. Tak na oko myślę, że te trzysta znowuż mamy. Pozostało nam je jeszcze polukrować, przyozdobić, ale to chętnie tym się dzieci zajmą, prawda, Urszulo? Będziesz lukrowała? No powiedz, będziesz?
Lukrowo.
Będę, dobrze. Tak więc taki efekt dzisiejszych jak dotąd prac. Pokażę Wam, jak wyjdzie po lukrowaniu. I nadszedł moment, na który wszyscy czekali. Ozdoby. Ula rysuje pamperka. O, takiego pajacyka skądś znam. Tak. W jakiejś bajce był. Co to była za bajka, Ula?
Piernikowy ludzik.
Piernikowy ludzik. No tak. No.
Tata, otwórz.
Teraz otworzymy. Zobaczymy, co robi Piotrek. O, chyba też będzie piernikowy ludzik.
Czy się to odkręca?
Proszę, jak się uśmiecha.
No widzisz, wiesz, o co chodzi.
No rewelacja. Bardzo ładnie. Ten piernik będzie mój. Dobra. Oj. Ja nie wiem, tu mamy do pracy do późnego wieczora chyba dzisiaj. Tyle jest tych pierników. Super. No, teraz już mamusia robi lukrem. A dzieciaczki posypką. Ale piękne pierniki. Jak będą tak dobrze smakować, jak wyglądają, to do świąt nam nie starczy. Mm. Pięknie. Ola, który jest twój? To?
Nie wiem. Ten.
Ten? Aha.
Mama, mogę już spróbować posypką?
Nie, najpierw to musi się przykleić.
No proszę.
Jeszcze chwilę, za pięć minut, no cyk.
Już tak jest. Ciężko się powstrzymać.
Masz tu się taki duży wy- wybór.
Bierz chusteczkę i wytrzyj się chusteczką.
No, Ula się nie mogła powstrzymać.
Umyj ręce. Wcześniej.
Mama.
A Piotrula już też wpycha.
Kolejny Snoopy.
Jaki Snoopy?
O, Snoopy.
Mama, mogę tą moją obrzydłą choinkę?
Mm. Możesz. Jaką piękną.
Albo to wiem, obrzydłą. Okropną.
Czemu nie mogłam cofnąć?
Bo nie idzie.
Nie idzie.
Nie, tato. Tato. Graliśmy w kółko i krzyżyk na pierniku.
Yummy. Yummy.
Kółko i krzyżyk na pierniku. Moje są czerwone.